Siemanko, z tej strony Nikomu Nieznany i zapraszam na pierwszy odcinek z serii, tym razem serwerowej. I tutaj już kilka sytuacji na wstępie chciałbym wyjaśnić, czemu tamta seria w ogóle dalej nie była puszczana. Otóż było to spowodowane moim komputerem, ponieważ dwa dyski mi padły w ciągu krótkiego czasu i straciłem wszystko, co miałem. Dodatkowo w międzyczasie zrobiłem mały upgrade komputera, zamieniłem swój stary Core 2 Duo 2,4 GHz na procesor Core 2 Quad, też 2,4, no ale jeżeli osoby jakieś, które to oglądają, mają pojęcie o procesorach i tak dalej, to wiedzą, że Core 2 Quad jest czterordzeniowy, no i sporo wydajniejszy. Dodatkowo dołożyłem drugą kość RAMu. Stwierdziłem, że na coś takiego jednak mogę sobie pozwolić jak najbardziej, szczególnie, że to poprawi na pewno jakość filmów wam dostarczaną i jeżeli nic nie spieprzę przy renderowaniu, to ten odcinek już będzie dostępny w HD, więc to dla was powinna być bardzo dobra wiadomość. Ogólnie mój domek, już przed chwilą widzieliście takie ujęcie jakby bardziej od frontu. I tutaj mi jeszcze zostało kilka rzeczy do zrobienia. Tu ogólnie będę chciał zrobić sypialnię. Tu mam portal do Netheru, ale będzie to trzeba jeszcze jakoś okuć. Tutaj mam farmę trzciny zboża. Już całkiem ładnie to wygląda. Może niezbyt wizjonersko, ale dobra. Tutaj, o właśnie, mogę dokończyć trochę. Tu będzie druga farma, ale tutaj będą bardziej rzeczy na zasadzie dynie, melony, ziemniaki, marchewki, coś takiego. Plus będę musiał jeszcze zrobić stoik do enchantu. Na razie musiałem korzystać z cudzego. Tutaj mam wydajność pod wodą i to mi się podoba. Powolne opadanie. Przydatne, kiedy coś na przykład w kopalni robimy, żeby się nie zabić przy upadkach po prostu. No i co? No ja tutaj sobie będę kopał. Będę zapewne wymieniał te podłogi będę robił na drewno. <clears throat> Sorki. Podłogi będę robił na drewno, a resztę ścian będę robił na cegły, tak jak tutaj macie ten kawałek. To na razie chyba będzie tyle. Jak skończę, jak nie będę wiedział już, o czym mam gadać, to wtedy zacznę po prostu nagrywać bez głosu i zrobię timelapsa. Co mogę jeszcze powiedzieć? Tutaj dziwna opcja, będziemy musieli porozmawiać z administratorem, ponieważ wraz z jednym z użytkowników eksplorowaliśmy wąwóz i natknęliśmy się na spawner pająków, cave spiderów bodajże.
No to co, no to jaka była pierwsza myśl? No, że zrobimy spawner. I my tutaj w pocie czoła pracowaliśmy, robiliśmy go chociaż i dla mnie, i dla niego to był pierwszy spawner w życiu. No i dobra, i po dniu przerwy, jaką sobie zrobiłem od komputera, wracam do domu, wchodzę, myślę sobie, dobra, podekspię i coś zenchantuję, a tu nie ma spawnera. Okazało się, że mamy też tutaj wygrane na serwer taki plugin jak na kwadratowej masakrze, czyli że można sprawdzić kill-offem, kto zabrał, kto coś zniszczył. I się okazało, że to jakiś tam typek nam po prostu zabrał chamsko spawner. Więc będę chciał o tym pogadać, żeby... No bo nie okłamujmy się, jeżeli to ma być taki serwer, gdzie jest jednak więcej osób, to łatwiej nam się będzie grało, jeżeli będziemy ze sobą współpracować, a nie sobie przeszkadzać tylko. I nie wiem, co ta osoba miała na celu, niszcząc ten spawner. No ale dobra, jednak wiecie, nie wszyscy są normalni, że tak powiem, i ogarnięci. Niektórzy muszą jeszcze dorosnąć. A tak to ten serwer, no wiecie co, sprawia wrażenie jak najbardziej porządnego. Administrator też w porządku. Naprawdę mam nadzieję, że na tym serwerze dłużej sobie pogram. Nic złego się nie powinno stać. Bana raczej też nie dostanę za brak żyć, ponieważ mam obecnie 6 i w Ender Chestie kilka diamentów w Ender Chestie. Dobra, wiecie co? To by było na tyle. Ja już będę robił tutaj cięcie i timelapsa, więc do zobaczenia po filmiku, albo wiecie co? Od razu się z wami pożegnam i puszczam wam timelapsa z jakąś muzyką. Cześć!
Let's say it now. Sound was here. Let's say it cry louder like a underdog. Oh, saturate feel of my own. Let's say it now. I'm coming. Say it now. I'm falling. Say it now. I'm falling from the edge. I've dropped these leeches from my heart because of you, my pretty. I've got it, lady. You make me crazy. You bigger than world, bigger than pain. You on my way. This seems to be insane.
My soul, you can leave my home, even in a life, my world. You can leave my home. Oh, I say here now. You pick your one. I need to say you will and done. It's still a drain. You left me scar. It was malicious, 'cause our wishes went too far. I wait my day, I wait my days for this. I need to say, you won't be here. Cry louder like a underdog. Oh, saturate feel of my own, drown in the stars, my soul. You can leave my home.